Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, jest ze mną Madzia.
Jestem, dzień dobry.
I witamy was w kolejnym odcinku Przygód z Sulani i tak, dzieci płaczą.
Dzieci płaczą.
Tutaj w ogóle fajnie, że napisaliście, że jedno jest opalone, drugie nie. <laughs>
No widzisz, następnym razem jak będziemy robić, to oboje musimy być opalone.
Tak, będzie trzeba. Dobra, to... O, usnęły. Jak dobrze.
A może to duchy je zmajstrowały, co?
A może... Czekaj, teraz pytanie. Dostałaś głód, nie jesteś głodna.
A, A tak myślałam o kebabie.
Ach, sympatycznie, sympatycznie. No dobra, ale Wojtek widzę tutaj jest głodny.
No ale ja tobie mogę coś ci ugotować.
E, wiesz co, ale my chyba mamy jeszcze resztki. No, mamy jeszcze resztki.
To po co sobie gotujesz?
W sumie nie wiem, <laughs> dlaczego, co on tutaj zrobił i wykminił.
<laughs>
E, to by trzeba było zrobić. Dobra, czekaj, póki dzieciaki śpią, to wiesz co, może się...
Ja bym poszła spać.
Tak, zdrzemniemy się po prostu.
Dobra.
O, dostałaś awans.
Awans dostałam, jej! To weź, żebym w domu pracowała w takim razie.
E...
Dziećmi i się zajmę, o.
No dobra, pracuj z domu. I Wojtek chyba też dostał...
O Jezu, znowu się obudziły!
O...
Tylko o spaniu pomyślałam.
E... Dobra, Wojciecha to wyślemy. Czekaj, czy tutaj coś śmierdzi? O Jezus, Jezus, co tu się wydarza?
Tak, śmierdzi.
Co tu się wydarza? Rozmawiaj, przytul.
No zmień najpierw tą pieluchę.
Ale nie ma, patrz. A nie, jest, zmień brudną pieluchę, dobra.
Jak? Zmień brudną pieluszkę. Ja już tu czuję, jak śmierdzi.
To potem... <laughs> to tutaj też damy przewiń. Karm z butelki, potem rozmawiaj, przytul, tylko że ty się nie wyśpisz.
No i to ja się tym pierwszym zajmę, ty masz już to drugie.
Nie, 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 dobrze, spokojnie.
Mówisz? To ja muszę zrobić zwiedzaj jaskinię.
Bo ty masz zwiedzaj jaskinię, badaj tematykę ekologii. To ty dziecko zostaw yy, i zbadasz tematykę ekologii. O.
O, to, to ja z chęcią.
A Wojtek, o ja w sumie mogłem też mu w sumie dać pracę z domu. No tutaj chyba tego drugiego nie zdążymy przewinąć, tak mi się coś wydaje.
O, przewijaj, przewijaj. Ale drugie nie chce chyba być przewijane, ono chce być karmione.
Nie, też śmierdzi. Też już się unosi.
Z radości się spyziało.
Tak. W ogóle powiedz mi, co sądzisz o najnowszej aktualizacji The Sims cztery?
A ja to bardzo trafnie podsumowałam u siebie, wiesz, na odcinku, że z tą aktualizacją jest jak z wizytą u fryzjera, wiesz? Fryzurę zmienisz, ale ryj ten sam.
No, ale oni w ogóle mają podobno teraz jeszcze gdzieś tam czytałem jakieś plotki czy coś, że oni mają, słuchaj, e, zrobić ciemniejszy ten niebieski.
Tak, to też czytałam.
Bo jest, no, przy, nie, nie ukrywajmy, że ten niebieski, który jest, jest moim zdaniem tragiczny, bo on tak daje po oczach, że no...
Wiesz, y, ja nie lubię niebieskiego, zacznijmy od tego, tak?
No to nie, to ja, ja akurat lubię, ale też tak bez przesady.
<laughs> No.
Dobra, e, tutaj zatrudnijmy złotą rączkę, może niech naprawi.
Mnie musi najść, żebym ja w niebieskim chodziła, tak? No, ale no fajnie z jednej strony wiesz, że dali dużo darmowych rzeczy, coś tam troszkę pododawali.
No niby tak, ale wiesz, ale te darmowe rzeczy są głównie przez koda. Trzeba je odblokować, nie?
Wiem, właśnie. No, a z drugiej strony według mnie powinni się skupić na tych dodatkach, które chcą e, fani Simsów, tak?
Także...
No na przykład ja chcę bardzo studia. No.
Ale wiesz co, biorąc pod uwagę, jak, jak jest rozwinięta czwórka yy, i jakby oni wprowadzają te dodatki, które były w wcześniejszych simach, to coś mi się wydaje, że ta czwórka to by wyglądała na takiej zasadzie, że wiesz, coś ala jak masz witaj w pracy, że te studia by tak wyglądały trochę. I to by było chyba tyle. Wątpię, żeby zrobili takie, wiesz, miasteczko, że wysyłasz dzieciaki.
No, to tak.
Raczej byłoby coś na zasadzie, że nie wiem, może autobus po ciebie przyjeżdża, idziesz na uczelnię, tam musisz wykonać jakieś rzeczy konkretne i to jest tyle. Ta, domyślam się, że tak, tak by to zrobili.
Mogłoby tak być. A ja też słyszałam ploty, nie pamiętam, czy to jest potwierdzone, że będą, będzie dodatek na jesień i to dodatek właśnie z postaciami nadprzyrodzonymi.
O.
No, ale co, coś słyszałam, że to ponoć tylko czarownice same dodadzą.
Okej.
Albo same wróżki, że nie będzie takiego rozbudowanego.
Znaczy ja też... Znaczy ja też gdzieś czytałem, czy tam słyszałem, że ma być właśnie jakaś magia, coś ten deseń, także no zobaczymy. Dobra, tematyka ekologii zbadana, to proszę zatrudnić złotą rączkę.
A to nas już stać na to?
No, tak. <laughs>
No, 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 no. Ja na plażę idę.
Tak, idziesz na plażę zbierać?
No nie zbierać, to, to tam zwiedzać dziurę mam czy coś.
O, czekaj, incydent z kłodą. Jeden z wolontariuszy, z którym współpracuje Wojciech, zadzwonił, by poinformować go o przewróconym drzewie, które blokuje dostęp do ważnego szlaku. Najprawdopodobniej kawałek liny i dźwignia wystarczą, by się go pozbyć, jednak wolontariusz chciał najpierw poznać jego zdanie. Czy wolontariusz ma spróbować pozbyć się drzewa samodzielnie, czy zaczekać na wsparcie profesjonalistów? Niech przeszuka samodzielnie. Eee, skarżył się, że nadwyrężył sobie kręgosłup i nie wie.
Ech.
Aha, no to mógł uważać.
No przecież rano dzieci dźwigałeś, no to już byłeś zmęczony, tak?
Ale to nie ja, to pracownik do nas zadzwonił po prostu z pytaniem, więc wiesz.
Aha. A, to nie dosłyszałam, przepraszam.
No, czekaj, damy mu może ciężko.
Ja mam tą dziurę czy norę jakąś z tego zwiedzać tam.
Eee, tak, ale wiesz co, wydaje mi się, że to byśmy zrobili może dopiero wtedy, jakby Wojtek wrócił i zajął się dzieciakami. Żeby ich...
To ja chcę spać.
Tak?
No.
Śpimy?
Ale, ale spać, spać. O, tak.
Dobra, to śpimy.
No, ja się muszę wyspać, no jak tyle mam czekać.
Tylko coś tak czuję... O, pan Rączka Złota przyszedł.
To niech nie zagląda do sypialni.
<laughs> O, już naprawił. No i sto pięć skosił, ale to i tak taniej wyjdzie, niż byśmy mieli zamienić.
No, to tak. No Jezu, tylko się położyłam, już ryja drze.
Oho, no.
To to się w ciebie wdało.
Nakarm.
O, drugie też się obudziło już.
Weź się w ciebie wdało.
Dobra, scyca. Będziemy karmić.
Mówisz, że bardziej pożywne?
No bardziej naturalne. Wiesz, bakteryjki mamy, mamusi, te sprawy, także probiotyki.
Niby te. Rodziłam też naturalnie, też tam bakterii sobie mieli.
<laughs>
No. No bo też gdzieś kiedyś czytałam artykuł, że Jezu, to był jakiś feministyczny.
eee, to jeszcze przewijmy.
Kobieta twierdziła, że e, każde dziecko musi się urodzić naturalnie, właśnie żeby były te jakieś bakterie czy coś tam, e, bo jak ten, jak rodzi się cesarką, to jest upośledzona.
Mhm. Aha. O, gratuluję na nowego członka rodziny.
No.
Dziękujemy, dziękujemy.
No, dziękujemy. Właśnie, chrzestnych trzeba wybrać.
A to tak się da?
No my możemy sobie, wiesz, o, to Tomek by się na, nadawał, wiesz, to tak przynajmniej, wiesz, raz w miesiącu pięćset plus niech podrzuci jako chrzestny.
Aha, tak. <laughs>
No.
Dobre, dobre. A, i słuchajcie, jeszcze co do y, takiej kwestii y, jakby dzieciaków. Zastanawialiśmy się, czy zostawić je same sobie, żeby zmieniły grupę wiekową, czy troszeczkę to przyspieszyć.
A.
Nie wiemy, ile trwa ten okres taki, gdzie małe wyrastają na toddlerów, więc moglibyście nam napisać ewentualnie, co chcielibyście. O, tu się chyba nie, tu się chyba mamusia z Ewą nie lubi. Hm.
Zdarza się, zdarza.
Zdarza, zdarza.
No.
Podrzucaj, może jeszcze pokołyszmy, ogarnijmy te dzieci i pójdźmy spać.
A mogę ja w końcu iść spać?
Tak, właśnie jak tylko to skończysz, to idziemy spać, zobaczymy.
<laughs> No.
Mam nadzieję, że... Plus jest taki, że nie musimy jeść ani nic. No tylko, że ty musisz tą jaskinię jeszcze zrobić.
No to tyle dobrego.
I to...
No.
To chyba do szesnastej trzeba zrobić.
Nie, bo ostatnio przecież nie robiliśmy do szesnastej.
Nie? A no tak, faktycznie, później robiliśmy.
No. A jeszcze propos tego dorastania dzieci, no u mnie zawsze te dzieci same dorastają.
No nie wierzę!
To to też bardziej podobne do ciebie.
Przecież zmieniliśmy tą pieluszkę przed chwilą.
Ale to trzeba zmienić, jak się zesra, bo wcześniej nie zadziała.
O, śpij.
No.
I zaraz to się zobaczysz, zaraz, zaraz będzie płakać drugie.
Nie, poszło spać.
Nie?
Nie, zesrało się.
No, no. Dobra.
Wiesz co, karmię jednak z butelki, bo może ja się czegoś nażarłam i nie pasuje.
Tak. <laughs>
No.
Komedia.
I tutaj ciężka dwójeczka ciągle leci.
Dobra, to nakarmę jeszcze z butelki szybko. Żeby tatuś jak wróci, żeby miał święty spokój, a mamusia pójdzie badać. Tylko że mamusia to widzę, że tutaj z energią to tak... W ogóle o której Wojciech wraca?
No zaraz się jeszcze kimnę. O szesnastej.
O szesnastej, dobra.
No. Ja jeszcze idę spać na całe półtora godziny.
Gratulujemy nowego członka rodziny. Gratulujemy, śpimy. Błagam. Cicho tam.
No chociaż to półtora godziny dajcie spokoju.
O, dobra, usnęły. Wojciech wrócił, dwieście zarobił. No to w takim razie, oj, tu kiepsko z zabawą.
Oj, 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 oj.
Ale dobra.
I, idź sobie dzieci poprzewijaj, wiesz jaka to atrakcja? No.
<laughs> Dobra, to my lecimy teraz do jaskini i wiesz co, wydaje mi się też, że moglibyśmy w sumie spróbować poogarniać też jakieś muszelki czy coś tam, jak będziemy na tej plaży.
Właśnie. O, no tak.
I też je poczyścić, bo możliwe, że jest plaża zanieczyszczona w jakiś tam sposób. Także zobaczymy.
Mhm.
Dokładnie. I ten, trzeba zrobić w końcu na piętro, tak?
Tak, trzeba zarobić, no bo to trzeba jak najszybciej ogarnąć. Ale myślę, wiesz co, że e, to było, tam mieliśmy zwiedzić?
Tak.
Tak, zwiedzaj. Ale wydaje mi się, że nie zrobimy chyba tak jakiejś, wiesz, takiej mega, mega e, super, hiper... E, aha, dobrze.
Nie musiałam popatrzeć sobie na boje, czy równo się buja.
Nie, musiałaś po prostu tylko nóżki zamoczyć tak delikatnie, żeby się wprawić w chodzeniu po <laughs> jaskiniach.
Tak. Wiesz, może kupa z dziecka mi tam gdzieś wpadł.
Może. O, autentyczne świadectwo urodzenia? Takie rzeczy są?
Tak, bo jak w szpitalu, tak jak w szpitalu rodzisz, wiesz, to dostajesz.
Aha, okej.
Bo normalnie jak rodzisz, to nie. No, ci nie, nie rejestruję wtedy dziecka.
Mhm, no dobra. Nie rejestruję.
Ale to wiesz, no nie wypasione, ale chociaż przynajmniej trzeba zrobić takie jedno, no, jeden pokój na górze dla tych dzieci.
Czekaj. Nie, no ja właśnie myślałem, wiesz co, żeby właśnie zrobić coś na zasadzie takiej, że wejście jest jakby od strony tego naszego balkonu, yy, tarasu.
No od zewnątrz, no.
Żeby było tak, tak, tak. Więc coś, coś pomyślimy. No bo później wiadomo, jak dzieciaki na razie będą toddlersami, no to jeden pokój wystarczy. Yy, pod koniec jedzenia zauważyła promień światła, w bla, bla, bla. Mokre ubrania do tego stopnia dawały jej się we znaki, że zapomniała o dziwnym świetle i przyspieszyła w kierunku wyjścia. Czyli co, nic nie znalazłaś.
No nie, ale zatrybiło.
Idziemy jeszcze raz? A może zróbmy zdjęcie.
A nie zje mnie nic?
Słucham?
A nie zje mnie nic?
Nie, tu raczej... Tu można znaleźć chyba te wodorosty do przemiany. Zwiedźmy jeszcze raz.
O.
Zobaczmy.
Akurat będzie dla dzieci.
Tak, i zobaczmy, czy tutaj jest plaża w jakikolwiek sposób ufajdana. Ananasik. A nie jest, widzę czysto w miarę. Któż to biegnie? Mhm.
Jakaś ciekawa persona.
E, Afulahela.
<laughs>
<laughs> Afulahela.
Ładne, ładne imię.
Tak.
Ja teraz próbuję moją simkę wyswatać z takim fetu.
Fetu.
No, a, ale jakoś nie bardzo. Będziemy próbowali podrywać jakiegoś producenta filmowego.
La Eja Keloha. Samari Mete. Jesus, jakie nazwy.
Z In Verbis Virtus mi się skojarzyło, <laughs> wiesz?
Tak. Let there be light.
No. I Tialuda.
O. E, Madzia nie jest w stanie oderwać wzroku od tego niecodziennego spektaklu barw i spędzana to dłuższy czas. W końcu jednak zaczyna ruszać. Czyli co, coś dostaliśmy? Nie, nic nie dostaliśmy. Nie, buffa dostaliśmy.
No to dobra, dawaj się w tym.
Ukryte jezioro, zwiedzanie jaskini na plaży.
No.
Dostaliśmy. Dobra, ale to ja myślę, że my i tak przeszukaj plażę, poszukiwaniu muszli, oczywiście w poszukiwaniu śmieci również, bo można też fajne rzeczy znaleźć.
No, ostatnio pizzę znaleźliśmy zepsutą.
Tak, to była pizza?
Nie, chipsy.
Chipsy.
No.
O, palce Sulani, super. Podobno w klubie trwa właśnie wieczór talentów. Maciek chce iść.
No, to Maciek akurat się... Na... No to Maciek niech sobie idzie, ja nie idę, ja pieniędzy potrzebuję.
<laughs> No właśnie, jak się dorobimy, to będziemy chodzić.
Chyba że mi zapłaci, o.
Drogie to...
Tak, kupimy sobie na własne.
Uuu.
O, widzisz, jak ja trafię?
sześćset dziesięć, sprzedajemy od razu.
No.
Będzie na piętro.
O ile znowu nowej kuchenki sobie nie kupisz.
Gumisiowy głupik. No o ile.
A, to będzie rybka do akwarium.
Eee, to jest ryba?
No ryba, no widzisz, rzadkie.
Gumisiowy głupik. Wrzucimy ją, ale zobaczymy. Nie, wątpię, żeby... Boże.
Musisz mnie z tej strony pokazywać?
<laughs> Akurat tak się ustawiła. <laughs>
<laughs> Ja się ustawiłam, tak.
O, serce Sulani.
Sprzedaj.
Sprzedajemy. Um, czekaj, bo tobie chyba zabawa. Tak, to moment. Możemy dać... Posłuchajmy sobie może muzyki.
Musisz włączyć.
Eee, dajmy letnie rytmy może.
Może być. Ja nie wiem, czy to wtedy ten poprawia.
Tak, patrz, leci ci i to nabija normalnie zabawę.
Tak?
Ciasto znaleźliśmy.
Mało kiedy to ten... Super.
Dalej przeshukujmy plażę. Co z tym ciastem? To już pewnie jest zepsute.
No co zepsute, trzeba wywalić, no co.
A to niech tu leży. Chociaż nie, wyrzuć.
My ekolodzy jesteśmy, my mamy dbać o tą plażę, no.
No właśnie. Chociaż w sumie to jest organiczne, to by się rozłożyło i dobry nawóz by był, halo.
No a talerz?
Oj, chyba już nie za bardzo.
Chyba mnie coś dotknęło. Znowu. Chyba to krabik był.
Może. A czekaj, masz coś na czerwono.
Nie, kupa.
Upstrzona ptasią kupą. Tup, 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 tup. Tup, tup, tup. I do kosza. Bardzo dobrze. Szperaj. Co dawało szperanie w śmieciach? Nie pamiętam.
Nie wiem, co mogło dawać.
Ja właśnie też nie pamiętam.
Syf?
Dobra, ale wydaje mi się, że moglibyśmy już wrócić w sumie do domu. Bo już jest e, późno, dzieci płaczą, dzieci tęsknią za <laughs> mamusią.
Na pewno, na pewno, tak. Trzy razy.
Także Boże, jaki ten niebieski jest taki oczowalny, naprawdę. Ale jak go stonują, to wydaje mi się, że będzie dobrze.
Nie wiem, ja się starałam to wszystko powycinać u mnie w odcinku.
Te te ekrany ładowania.
Ta, <laughs> to straszne.
Jak ten... No nie wiem, czy to wygląda tak ładnie do akwarium.
No śmieszne jest.
Nie, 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 nie. To jest pieniążki warte.
Nie, no tak, to trzeba ją ten, trzeba ją sprzedać, tak, ale śmieszna.
To jest pienie, pieniążki warte.
Pokaż, poprawił mi się humorek?
Oho. Tak, troszkę ci się poprawił, tylko że oczywiście jesteś śpiąca.
Ej, ta, dzieci mnie zaraz obudzą. E, a nie mo- w sumie ciepło jest, nie można na balkon jej wystawić.
Wiesz co? Ja właśnie, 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 właśnie to chciałem zrobić. Wiesz co, może nie na balkon, tylko jakoś je tutaj... No nie wiem, może tutaj ustawmy?
A niech stoją na razie.
<laughs> O, <laughs> na wejściu.
No, i dobrze.
Może ktoś będzie, przynajmniej nie będzie nam, nie będą nam za bardzo przeszkadzać.
Słuchaj, to jest taki nasz y, swoisty alarm, no.
Tak. O nie, nie tobą. Chociaż w sumie.
Też chcę siku.
Skorzystaj. No dobra, na razie dzieci są grzeczne. O, ale właśnie, propos naszego tego, to myślałem, żeby wiesz co, patrz, tutaj e, poszerzyć troszkę to w tą stronę i tutaj właśnie dać schody na górę i tutaj zrobić nad naszą sypialnią powiedzmy pokój dla dzieciaków.
Mhm. No i super.
Także coś, coś tutaj pomyślę.
Jeszcze może będzie miejsce na jakąś tą małą łazienkę czy coś dla dzieci.
Myślę, że będzie, myślę, że będzie. No, kibel popsułaś.
Oj, dobra, naprawimy.
To napraw.
Nie będziemy, nie będziemy zamieniać.
No.
Mam nadzieję tylko, że tu mi się krzywda nie stanie.
Co, się, co jeszcze zepsułeś?
Nie, nic się chyba nie zepsuło.
No było takie...
Znaczy wiem, że był dźwięk, ale nie wydaje mi się, żeby coś się popsuło.
Może ty popsułeś jeszcze raz, wiesz?
Oho, patrz.
I, i naprawiasz.
Patrz. Już zaraz będzie płacz.
Już, już tak, czaj bazek, to nie śpi, tak? A gdzie ja jestem? No, już ten, drzeć mordę, czy jeszcze poczekać? No, albo nie śliczne.
Opalona. <laughs>
No, no cóż, no Adaś będzie musiał jeszcze się ten... No, podopalać.
Oho, oho, czekaj. Dobra. Odpaliły się dwoje. W ogóle... O Boże, ktoś u mnie strzela. Odzyskajmy części. Edukuj innych simów na temat ekologii za jedenaście godzin i tu byśmy... Tutaj dostanę awans. Jeżeli kogoś wyedukuję. Tylko że tutaj... A dzieci mogę edukować? Nie mogę.
Nie no, za małe są.
No trudno.
Mnie nawet nie budź.
Nie, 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 to potem.
Posprzątaj tam w korytarzu.
Eee, czekaj, porozmawiajmy może z dzieciakami. Gdzie tu jest do posprzątania w korytarzu?
No tu, tu, o.
A, tu faktycznie. Gdzie tu jest kosz?
Napaskudzałem.
Cyk, do widzenia. Ale be bu bu. Ja to bym w ogóle, wiesz co, poszedł może ryby połowić?
No w sumie dwudziesta pierwsza, czemu nie?
Poczekaj, jeszcze, jeszcze pokołyszmy dzieciaczki. No i skoczymy sobie na połów rybek. Idź na ryby. Bo ty jak tam wyglądasz? No, jest...
Ja nie wyglądam jak śpię.
<laughs> Aha, nie wyglądasz jak śpisz.
Ja zawsze rano, słuchaj, jak wstaję, to wyglądają sroca spod ogona wypadła.
Ale to ja też tak mam.
Umówmy się. No.
To ja też tak mam. Ja mam tak, że dopóki na przykład, wiesz, nie wypiję kawy czy czegoś, to jakby ktoś na mnie spojrzał, albo nie wiem, e, zacząłbym coś nagrywać czy coś z kamerą na przykład, to wyglądałbym, jakbym melanżował tak bardzo, że oczy takie, wiesz, małe, zapuchnięte.
Mhm.
<laughs> I wyglądasz po prostu jak kosmita, nie?
Tak, znam to. A w ogóle... No, ale wiesz, co jest najdziwniejsze? Jak raz na ruski rok się obudzisz i tak otwierasz oczy i jesteś taki totalnie rozbudzony i wyspany i myślisz, co się dzieje.
Tak, tak, czasem tak jest, no.
<laughs> To jest bardzo dziwne.
Błagam, dzieci, spokojnie. Mamusia śpi, proszę nie budzić. Ja idę na rybki, a wy tu grzecznie. Dobrze?
Nakarmiłeś?
Eee, chyba nie, chyba karmiłem z butelki.
To dobrze, bo jak nakarmisz, to zaraz się zesrają, znając życie.
No właśnie.
No.
W ogóle wiem, że my, słuchaj, na pewnym etapie y, tutaj y, ekologii, to wiem na pewno, dostajemy w ogóle te łajby takie do pływania.
O, fajno.
Także myślę, że... O, czekaj, przy okazji jak ja już tutaj jestem, czy może tutaj będzie jakaś duszyczka, którą będę mógł edukować?
A ktoś się może napatoczyć nieraz do tego.
Mam dziwne wrażenie.
A tam na plaży muszelka leży.
A leży faktycznie. To schowajmy do wyposażenia. Dobra, dzieci na razie są na zielono.
Co za zmora do mnie dzwoni o tej porze? dwudziesta trzecia. Tomek.
Nie, <laughs> nie idziemy.
Nie, Maciek. Nie, nie idę. Chyba że mi zapłacisz.
Teraz, teraz z, mamy, dzie mamy dzieci.
Teraz ja odpoczywam.
Tak, teraz jest... Teraz... Boże!
Jakie fajne.
Szczerze powiedziawszy, to ja się tutaj tak średnio wgłębiałem w to, jak to... O, ktoś tu jest. A to jest tata, ale ona jest daleko. Dobra, dzieci na razie nie płaczą, więc jest dobrze.
Ja w swoich Simsach też zawsze jak ktoś taką imprezę proponuje, nie, teraz pracuję, nie, teraz pieniądze zbieram, nie, teraz nie pójdę.
To wiesz co? Czekaj, czy ja coś w ogóle wyłowiłem, jakąkolwiek rybę? Nie, dostaliśmy tylko części.
Jeszcze nie.
Bo ja bym zrobił tak, dodamy sobie historię, sprawdzimy oś czasu i zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Zaprosimy pana, który najbardziej się dzisiaj wyrywał.
O! O, mamy rybcie.
Także, i, także ja go będę edukować dzisiaj. O!
Anioła?
Wydaje mi się, tak, anioł morski i to jest chyba ryba, której jeszcze nie mieliśmy.
Anioła. Nie. Takowe jeszcze nie mamy. Chodź, wrzucimy od razu.
Także tutaj można ją spokojnie wrzucić. Cyk.
Ale ładna.
Ładna, ale wydaje mi się, że jakby była bardziej kolorowa, to by była... Dobra, dzieci.
No, ona jest taka dystyngowana.
Dobra, z dziećmi na razie jest ok.
Nie patrz się na nie, bo one poczują twój wzrok i zaczną się drzeć.
Tak, pewnie tak. Halo, muszelkę. A, bo tu było kilka muszelek, no tak. No dobra, na razie idzie nam dobrze. Mam tylko nadzieję, że więcej pożarów w domu nie będzie. I ja przez przypadek nie kliknę <laughs> tej.
No lepiej tam... Wiesz co, ja już mówiłam, ja będę gotować, tak?
Mhm.
No.
No, halo, chłopy. Będą tam się już. Wysocial, wysocial mediowałeś się?
<laughs>
Aha, teraz Memory pięć, Undead. Przyjdzie w ogóle?
A Maciek ci powie, że chce spać.
No, <laughs> śpi.
To, myślisz, że ja nie wiem, no.
Ej, kurczę, bo ja muszę kogoś edukować. No wiesz co, to chyba niestety skończy się na tym, że będę ciebie edukował. <laughs> Będziemy się edukować wzajemnie.
Ech, ja to w prawym cycku czułam. No.
Ej, patrz ile muszelek.
No zbieraj, zbieraj, będziesz sprzedawał, no.
sto sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, dwadzieścia. Bardzo ładnie.
No i dobra, i trzy pół tysiąca jest. Dobra. Chodź, obudź mnie i mnie edukuj.
No ty, ty zaraz w sumie się tu wyśpisz, widzę. Tylko że ja powinienem pójść spać, bo do roboty.
No właśnie o to chodzi, więc dlatego mówię chodź.
Za osiem godzin. Ale jestem dumny z dzieciaków. Naprawdę. Są dzisiaj, dzisiejszy wieczór są wyjątkowo ciche.
Na razie wytrzymałe.
<laughs>
Czekaj, trzeba będzie iść do pracy, to się odezwą.
No to na pewno. Dobra, to obudzimy.
O!
Aha, no. Przykro mi.
Ja wiem, one ciebie wyczuły.
Przy... Pewnie tak.
No.
Przykro mi, teraz będę edukować mamusię na temat ekologii. <laughs> Muszę do awansu, niestety.
A, tak z buziaczkiem?
O, to, to, to była ta edukacja. Mm.
<laughs>
To wiesz co, to ja myślę, że teraz możemy się wymienić. Ja pójdę spać, <laughs> a ty się zajmiesz dzieciakami.
Idź, idź, idź.
Dobra, ale to już mamy zrobione. Tak? Tak, ukończone.
Tak.
No już przecież idę.
U mnie też wszystko, też będę mieć awans.
Przecież idziemy. O. A Ewa usnęła.
To weź od razu też nakarm to i będzie. W sumie jak ten, jak się dziećmi zajmuję, to u mnie są trzy podstawowe rzeczy.
Yy, nakarm. To z buteleczki.
Przewiń, nakarm i rozmawiaj.
Tak.
I wystarczy.
Ale bardzo szybko tam ogólnie wpadł, zauważyłem ten. Yy, poziom... Ty coś masz do tych dzieci. Oho.
Domyśl się, co mam, wyspać się i najeść nie mogę się. O.
Tu drugie też nakarmimy z butelki, to pewnie może zaraz się... O, śpi.
Wyjdzie się.
Powiedz, że... Dobra, na razie jest okej.
Póki się nie odzywa, zostaw.
Tak, na razie, na razie nie ruszamy, na razie nie ruszamy, ale wiesz co, e, ty masz tutaj zabawę.
No.
To może masz ochotę w coś pograć?
Mogę.
W co chcesz grać? A, Simpson zawsze, dobrze.
Simsy. <laughs>
Ty, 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 ty.
W jedyneczkę. O, widzisz, też opalam tu wszystkich.
Mam jakąś dziwną... O nie, mam latającą mrówkę w pokoju.
O nie. Jak to będzie spać w nocy? Weź to ubij.
No właśnie, właśnie... Właśnie, o, ubijam!
<laughs> Morderca.
Ale wiesz co? Jest, są takie, mm, są takie okresy w roku, że jest na przykład taki jeden dzień, gdzie idziesz i widzisz te mrowiska i tam się mnóstwo takich tych właśnie ze skrzydłami. I to jest jeden, dwa dni w roku, gdzie one latają. Nie wiem, czy, nie wiem, czy zauważyłaś taką zależność.
No.
Jest tak, że to jest jeden, dwa dni, gdzie one wszystkie po prostu momentalnie latają, nie? I są takie chmary ich.
Tak, bo wiesz, wiesz co, kiedyś w parku przechodziłam i one miały takie małe te mrowiska w tym, e, koło chodników, wiesz?
Mhm.
No i szedłeś tym chodnikiem i w kilku polach, miejscach właśnie one się tam roiły.
Dokładnie. Czy to dziecko nam się swajdało jeszcze? Nie.
Nie. A jak się swajdą, to usłyszysz.
I troszkę mnie to... Oho, śpi.
No. No to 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 nie pośpi. Podejrzewam.
Myślę, że coś w sumie dałem, żebyśmy rozmawiali, ale dobra, daruję sobie.
Ale wiesz co?
<laughs>
E, dob- dobrze, że nie ma takiej zależności, że jak jedno się obudzi się drze, mówiłam, to że drugie też się budzi, bo to byłaby masakra.
O, no, no. Ech. Dobra, już koniec tego grania. Już, się, już jest wygrane.
Tak się dobrze grało.
Zabawa na maksa.
To wiesz co, jak ja już to dziecko uspokoję, to może prysznic i toaleta?
Możemy.
Ewentualnie jeszcze możemy dodać yy, wpisy z social mediów.
Może być.
Żeby nam się tutaj socialki, że tak powiem, ogarniały.
Przyda się.
Eee, dobra, to skorzystaj i co? Kąpiel, tak? Może z dodatkami? Czy z bąbelkami?
Mm, z bąbelkami.
Z bąbelkami.
Bo z dodatkami chyba ostatnio było. O Jezu, drugie się obudziło, też się zaraz uaktywni.
Nie, na razie jest spokój. Na razie jest spokój.
No, chyba słowo na razie to jest słowo klucz.
<laughs> Bardzo możliwe. Wcale by się nie zdziwił.
Dlaczego, słuchaj, ja marzę, żeby kupić sobie drapak? Że co, że dzie- dzieci będą się o niego drapały, czy jak?
A taki dla kota?
No nie widzisz, że w potrzebach mam?
A faktycznie.
O, kup drapak.
A, bo ty masz miłośniczkę kotów, dlatego.
Ale kota jeszcze nie mam.
No to kota będzie trzeba zrobić. Znaczy, zaadoptować, no.
<laughs> To możemy do ten.
Co mi się tu, jakieś bonsaje mi się śnią w ogóle.
<laughs> Możemy pojechać do tego miasta. Jak ono? Tam, gdzie, gdzie to od zwierzaków.
Mm. Brindleton?
O, właśnie. I tam jest sporo bezpańskiej, można byłoby sobie takiego adoptować.
Można w sumie, jak najbardziej.
W sumie na, na ten, na kota nie było nas stać, mamy dwójkę dzieci, te dalej nas na kota nie stać, to można kota sobie wziąć. Jakoś sobie poradzimy.
Można, tak. No ja pamiętam, że w naszej, jak mamy z Maćkiem Romanowów, którzy teraz są obecnie na urlopie, powtarzam, e, no to e, tam też wzięliśmy kota właśnie stamtąd. Taki był fajny, był fajny taki czarny w takiej czapeczce i z takim krawatem białym.
Z ulicy. Ten burmistrz? Czy jakoś tak?
No, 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 coś takiego.
No, ja tam blisko e, jego, że tak powiem, szlaku przechodzącego mieszkałam i zawsze mi pod płotem stał i miauczał.
Mhm. O, awansik piękny. No i ja też raczej dostanę awans, ale to dopiero jak wrócimy z pracy.
Będzie.
O, skończyła ci się, proszę bardzo, tutaj na duszki.
To mogę coś ugotować.
A nie, ty jeszcze masz, bo ja to na Wojtku byłem przełączony. Ile masz jeszcze?
No to ty jesteś głodny.
trzynaście godzin jeszcze.
No to dobrze.
Dobra, ale ja myślę, że
Ale tobie mogę gotować.
jak się tutaj ogarniesz, to jeszcze się wyśpimy.
A wiesz, co mnie teraz zaczęło zastanawiać? Czy bym kołyski z dziećmi...
Hmm. O, są duchy właśnie przyszły.
O, masz ducha, weź go łap.
A to już zrobimy w następnym odcinku.
O.
<laughs> No.
Wiesz, co mnie zastanawia, czy jakby kołyski z dziećmi postawić na słońcu, to czy dzieci by się opaliły?
Nie, nie wydaje mi się, bo to chyba też nie działa w ten sposób, że jak Simowie zbyt dużo chodzą po dworze, to trzeba się chyba opalać, opalać. Tak mi się, tak mi się wydaje, to, to raczej...
No. A powinna być też taka zależność.
No, to raczej i Simsy akurat nie są aż tak bardzo inteligentne, żeby tak wyszło. No dobra, moi drodzy, w każdym razie kolejny dzień za nami.
No.
No dzisiaj to tu się trochę podziało. No dzieciaki, chociaż powiem ci, że myślałem, że będzie gorzej z nimi.
Nie no, wiesz, trochę cech po mnie też mają, więc to troszkę grzeczne.
No po mnie też.
<laughs>
<laughs> Także no tylko, że no widzisz, no jedno jest bardziej opalone, drugie mniej. Czyli tu więcej genów mamusi, tu więcej tatusia, no. Także co to jest? A no tak.
Synek i córeczka, ej, by się zgadzało, no i pięknie będzie.
No i by się zgadzało.
Także zobaczymy, jak to się wszystko potoczy dalej.
No.
Także moi drodzy, my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy. Pamiętajcie, żeby odpowiedzieć na nasze pytania w komentarzu. Ze mną była Madzia.
Byłam.
No i co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku za tydzień. Także trzymajcie się, cześć i pa!
Pa, pa!